Hej, siemano, witam was, ja jestem Divioner, ze mną jest...
Krzysiekwer, siemanko wam wszystkim.
I kontynuujemy naszą przygodę z gry Europa Universalis 4. Ja gram Rzeczpospolita, a Krzysiek gra Węgrami. Otóż udało mi się utworzyć już Rzeczpospolitą i <clears throat> mamy teraz tak, silne państwa to są takie jak Osmanowie, Moskwa i to wszystko.
Tak, to są nasi najwięksi rywale. Lecz w tym momencie chcemy pozbyć się innego rywala, który szpieguje nas zbyt często.
Czechy, tak?
Tak, Czechy.
O ty patrz, Nogajowie chyba się odbili albo wygrali nawet wojnę.
Chyba przegrali.
Chyba jednak nie.
Nieważne, panie, miałeś coś zrobić. 20 minut.
A nie, przegrali delikatnie.
No. Panie, działaj.
No dobra, no czekaj, bo mi się włączyły wszystkie forty, nie potrzebuję.
I tak ci się włączam na nowo przy wojnie.
No to zatrzymać chciałem chociaż.
Dobra.
To, a właśnie, bo od razu mogę z miejsca.
Tylko nie zapomnij mnie zaprosić.
Kurde, ale to ja mógłbym ich wasalizować, to jest coś pięknego. Tylko muszę mieć co ten. Dlatego nie chciałbym ich atakować. A pokojową aneksję mógłbym zrobić.
No ale no panie, no Czechy, no potem no. Zaakceptowałem.
Świetnie. Dobra, cała moja flota do Ozylii.
Ty, ale dobra, bo się Czechy jeszcze nie włączyły. Dobra, Czechy i Ryga.
Dobra, co, na co ty lecisz? Ja lecę na Raciborz. Czy chcesz Raciborz?
Dobra, to ja polecę w głąb. Tylko jak
To lecę na Raciborz. Ja bym Wrocław chciał na pewno. Bo to jest takie...
A, chcesz sobie coś wziąć. No dobra, no to weź tam se Racibórz, Wrocław, Głogów, ja resztę zjem tu do środka.
Pod Google właśnie. Litwa by się rozstrzygnie pod Głogłowem.
Więc jak coś szykuj się, jakby tu mi gdzieś armia czeska 21K przychodziła.
Lecę, a ty masz 31, to tam spokojnie.
Nie lecą, siedzą. Nie wiem, czy ja bym na nich nie poleciał. Lecimy na nich?
Na kogo?
No na czeską armię.
A po co panie? Patrz, mam plus 11, a mam wszystkie forty włączone. Jakie to jest możliwe?
Kurde, i teraz Mołdawia będzie mi tutaj. Ty! Lecimy na nich. Bo oni będą mi tu zajmować.
Co, lecą na ciebie?
Nie, na Morawy lecą chyba.
Dobra, poczekaj chwilę, niech się tu wyskrobią. Możesz ich dobić, no. Mołdawia leci. Gdzie? No nowe zamki, czyli się szykują.
Chodź do Moraw.
Po co?
Doskasujemy ich. Nie będą mi tutaj...
Kurde. Skasowało to mnie coś przed chwilą statki.
No, idziemy na te Morawy?
Zaraz, poczekaj, ja to oblężam, panie. Dobra.
Normalnie. O pani.
Idź.
Idę, idę.
Oj, mnie zajęli Poznań, super. Twoja wina, twoja wina.
A, moja. Nie, no i fajnie, Mołdawia jest w Pradze, super.
No, bo tak żeś zrobił, no.
Mówiłem wcześniej iść?
Idź do tej Pragi swojej ukochanej. No ja trzeba odbić Poznań, tak nie może być jak jest. A, statki mi zablokują.
A. Co ci zaś jest?
Czyk, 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 czyk.
Podpiszesz teraz pokój z zakonem liwońskim, to jest po maśle.
No tak.
Więc nic, nie baw się tutaj zbytnio.
Ja, musiałem włączyć forty. Dobra, już dostali baty. Jeśli chcą cię obejść.
Kto chce mnie obejść?
Albo to mnie. Ho, galery są silniejsze tutaj przy tym wschodnim Morzu Bałtyckim. Takie fajne linie są. Weź tak zrób, żeby armia czeska poszła do Pragi i wygoniła Mołdawię.
Tak troszkę jestem poblokowany. Czemu nie mogę iść ani do Erza, ani nigdzie? O co chodzi?
Bo musisz fort zająć, żeby pójść tam.
No to Praga.
Jak zajmiesz fort w Pradze, to możesz dopiero iść tam.
Mhm. To muszę zrobić tak, żeby Mołdawia rzeczywiście. No to tak zrobię, no. Mołdawię, żeby wykurzyli. Może się uda. Ale ci coś się nie chcą ruszyć.
Czekaj, muszę morale pozbierać muszę.
Dobra, idą, ale idą na
Budziejowice.
Budziejowice. Tu odbiją i pójdą na Pragę, spokojnie.
No ja idę, no ja jestem...
Ja idę na Gołków. Na Głogów, ja Gołków.
O kurde. Potrzebne półki... A nie, to potrzebne półki, dobra. Ja na fort. Fort tutaj zajmuję, więc... O, z Osmanami teraz mamy minus 82.
Mówię ci, że oni teraz mają rozejm i najprawdopodobniej będą chcieli zlocić ciebie albo Bośnię. Mam w dalszym ciągu podbić Tarpezut, czyli prawdopodobnie
Ty, panie, mamy lekkie problemy techniczne.
tym. No, leją, wyciągają te.
Tylko że Burgundia... Czemu Burgundia?
Bo ja mam z nimi wojnę.
A ja nie mam.
No ty nie masz.
Aha, dobra. No to Burgundia ich wyciągnie.
Najgorsze, że ja mam i ja pierdziula, oni tu idą na mnie.
No ty będziesz miał problem, nie ja. Ja troszkę przyblokuję tutaj te tereny. Kurde, Czechy są w Morawach. Lecą na ciebie.
Czekaj. Kto leci na mnie?
Czesi. Patrz, i teraz ty obrywasz. No.
Ma fuck, bo Burgundia leci do mnie. Jak oni się włączą, to już będzie kaplica, no i się włączą.
Włączam się.
Zajmuj ty te Czechy.
Postaram się.
Ja żebym chcieć od nich, to co oni to chcieć mieć, to nie dam rady. No i dobra, i przegrałem.
No ale to no. No zajmujcie ten fort szybciej, ja pierniczę.
Uciekam na Żmudź. Szwecja do wojny.
Próbujesz, żeby przyszli?
Kurde, jeszcze mnie tu Rygos ściśnie.
Jak zdobędę ten fort...
Fuck, czy to się nie zatrzymało?
Co?
Nie zatrzymało mi się, przegrałem.
No nie wiem, czemu ci nie zatrzymuję.
No, spróbuj tą Szwecję dać do wojny, żeby z Czechami walczyli.
No to mi... Tylko z Czechami będę walczyć.
No, ale Czesi to ci dużo pomogą, bo Czesi na górę też idą. Bo Burgundia teraz będzie lecieć ciebie oblężać, a przynajmniej Czechów wykończą, bo Czesi idą w twoją stronę, wiesz?
No widzę właśnie, że idę.
Bo mnie się boją.
Przegrałem, no nie może być.
Morale straszne. No Jezu, ile on będzie ten fort oblężać?
Austrię mogę do broni wezwać.
Przyjdzie Austria?
Tak.
Czekaj.
Obsiąść co chcesz, obsiąść i daj ich do wojny. Kurna, Czechy tam mi wlazły do góry.
Dobra. Możesz już ten, bo ja nic więcej jest.
Osiadłeś wszystko, co chciałeś? Pragę?
No idzie jeden punkt na Pragę. Kurde, to się zetnę z dwoma K Czechami. No trudno. A nie, z 1K Czechami.
A gdzie Austria ma wojska?
Nie wiem.
A mnie smucili. Ale Szwedzi przyszli. Nie, to nie Szwedzi. To Czesi mnie pogonili.
O, jeszcze jakaś bademia się włączyła.
Kogo licho znowu wziął? Na co mi była ta wojna?
Tobie nie wiem. Mi potrzebna.
To se sam wypowiedz.
Kto to Mołdawia goni?
O, panie, panie.
Austria ci wcisła tam.
Nie, mi się jakaś bademia wcisła.
O, Memel zdobyłem. A nie, to mi podbili. Ja pierdziule.
<laughs>
A szkoda, że Litwy nie mam. <laughs>
Austria idzie.
No i dobra, nie idzie.
Austriacy już idą.
Już dostaję basiory.
Tak fajnie, ten Burgundia z tobą walczy, a...
Spieprzam w rejon na kresy polskie.
Tylko Pragę zdobyć. Już będzie dużo.
A mi odcięli. Nie, całe półki lecą za mną.
<laughs> To strasznie dziwnie chodzi ta armia. Tak mi się wydaje. Ja pierniczę.
Fuck, jeszcze mnie dorwali.
O kurde. Kasy trochę tracę. No
No, Szwedzi forty poblokowali, a nie drgam.
No Austriacy chcą ci pomóc.
Czekaj, jak te Czechy? Austria 30 posłała, dobra.
No, to się już nie wiem, to się już mniej martw. No tu jeszcze Austria ma dziesiątkę.
Mi wojska kończą normalnie.
No, już Czechy obrywają od Austrii.
Dobra, wykończyli mi cały pułk, 25.
Pięknie żeś narobił. Ale ciebie ta wojna wcześniejsza bardziej wykańcza niż wojna z Czechami. Bo gdybyś nie miał tej, nie przyszedł do wojny z Anglią, to...
Ja. No te Burgundia, aby mi dziady nie przyszły, to bym spokój był.
Tak, to byśmy już mieli koniec.
No co te Brytole robią, że nic nie robią?
Bo Brytole mieli wojnę z Francją i z tym, z Austrią, to co mogą robić?
Teraz Austriacy ostro cisną wszystkich.
Ta.
Czechów i tego. Ciebie tylko ta Burgundia ciśnie.
Ja to mówię ci, ja już nie mam wojsk.
Widzę właśnie.
Co się będę najemnikami posiłkował. Jeśli właśnie z najemników robią na moich terenach.
No widzę tego, kurde, gdzie tu pisze, za ile padnie ten fort w Pradze?
O, jeszcze trochę. Patrz tam, jak masz z boku przy oblężeniu masz minus 28, jakbyś miał 0, 8 i tak dalej, i tak dalej.
No.
To wtedy będziesz mógł.
Masakra. Powiem ci, taka Rzeczpospolita niestety. Niestety, nie, no niestety, no. Dostała po dupie.
Austria leci z pomocą.
Ale na szczęście Austria tutaj cię.
Oj, jakiś ktoś na mnie Wrocław zajął. <laughs>
Wrocław to jestem ja. Mam.
A, ty zająłeś, oż ty dziadu. <laughs>
No ja zająłem, żeby się nie produkowali tam, wiesz? No. A Burgundia dzielnie teraz Mołdawię będzie tłuc. Kurde, pożyczkę wzięliśmy. Fuck.
Co jak ty patrzysz, człowieku? Ja mam 380 hajsa.
Ah, fuck. Kurde, czemu ja mam minus 8? Za chwilę tą wojnę muszę kończyć. Bo ja wezmę kolejną pożyczkę za chwilę. Oj, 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 pożyczki to, żem nie zauważył.
Chociaż już pokój chcą.
Z tobą? To czekaj, spokojnie, spokojnie, nie mam Pragi zdobytej, nic jeszcze od nich nie wziąłem.
No.
Mam 7% na Pradze.
Czechy Gołgów się zrzekną dla mnie.
No, ale ja nic nie dostanę w tym momencie, wiesz o tym.
Wiem.
No to poczekaj.
Aha, ja nie mogę negocjować pokoju. Dobra. Wszystko jasne.
Musisz ich zdobyć grubo. Musisz zdobyć grubo, bo ci nie odda ci. No, musimy mieć po prowincji jakiejś, wiesz. Gołków ja wezmę, a tak. Musimy zbić do... Musisz ich nieźle zmucić.
No Pragę zmucę i już będzie po nich.
Żeby ci... Tak, Pragę musisz podbić, bo ci nawet tego nie dadzą nic.
Jest 21% na plusie. To nie wiem, to jest dobrze czy źle?
Tak, dobrze.
Mogę dać szturm, ale czy to jest konieczne?
Nie, nie, nie.
A ty się tam jakoś broń. Oblężyłem Pragę.
Super.
To próbuj coś zyskać.
Co byś chciał? Hardecko czy Budziejowice?
To Hardecko lepiej. Według mnie.
No nic więcej nie dadzą.
Hradecko jak jedno. Tak, jedno dadzą, to chociaż weźmy to jedno, no to co zrobię?
No tobie i Gołgów mi.
No, bo no to zawsze coś ich ściągniemy, bo tak to wiesz, tak to...
Głogów. I 143 hajsu mogę ci to odesłać z powrotem.
No jak kasę da ktoś, to będzie super.
Coś takiego. Dobra, czyli tak. Brandenburgia. Teraz już nie przejdzie.
Czy korupcja mi jakoś rośnie? Dobra. O. Co mówisz?
Czy Brandenburgia nie przejdzie?
No teraz musisz się odbić.
Dobra, ja tu się muszę odbić na dole.
Aha, my mamy jeszcze wojnę? Zakon Liwoński i Ryga.
No a coś ty myślał, możesz teraz wysłać i mi pomóż.
Dobra, to ja ci odbijam od zakonu liwońskiego. Nie, czy to jest... Tak, jak ci... Nie. Kto ci...
To, nie, Rygi. Dobra, już tych Austriach jedzie.
A nie, jak tam stoimy?
Z czasem? <gasps> 21 minuta. Patrz, panie.
Tak grubo.
No. Nie odbiję ci tych, co...
Dobra, weź ten. Zakończ.
Dobra, co ty tam śpiewasz?
Mój telefon mam, weź zakończ wszystko ładnie. Ja ZW.
No, to w tym odcinku to wszystko. Jeżeli się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Zapraszam także na inne nasze serie. A teraz trzymajcie się, cześć!